Ja!
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ej!
Dobra, gaś go flachę.
Agresywny!
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego rozkazuję ci odejść, demonie.
Strzelać!
No i zakuwa. Nie wierzę.
A Sonia, naj.
Nie wiem.
Ty, on zaraz się o ścianę rzuci.
No
Wyjdź się stąd. Wychodź, wychodź.
Nic się nie
Odpala się. Zaraz wybuchnie jak bomba atomowa on.
Barykadujemy szybko, barykada!
Barykadujemy. Barykadujemy. Kurwa, nie to. Ała, ała, ała.
Szybko weź.
Ja!
Barykaduj. Barykaduj, on zaraz wybuchnie.
No jak autem Notrax wyjechałeś, jak to jest cela i tak nie wyjdzie, bo są jeszcze drzwi jak...
Ale kurwa, nawet egzorcysta nie umie pomóż.
Tutaj, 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 montuj!
Pomóż. Nawet Uciekamy stąd, ja tu więcej... Chłopa opętało, ja stąd jadę.
Pilnuję. A ona mi otwiera mi zamyka. Dzień dobry, pan się już uspokoił?
To on ci... Nie wchodź, to on cię zaraz rzuci o ścianę.
Nie ma tu firanku. Proszę spokój. Co pan robi? Nie bierze.
Dobra, mordeczka, ja jadę gdzieś na miasto.
No,
Dobra, ja odjeżdżam z moim gangiem. Siema, później się skontaktujemy.
Dobra.
A kurwa wyskoczył!
Co to było?
Dobra, ja się muszę jak coś albo... Siema.
Może jakieś jeszcze jedno opętanie? Bo się nudzi.
Ty z powrotem tu jedzie.
O co? O, dobra, dobra, spokojnie.
Kurwa, ile on będzie tu przyjeżdżał?
<laughs> O, powiedzie funkcjonariusze, powiedzie.
Ręce, ręce!
Gdzie ręce?
Ręce, łapy, łapy!
Gdzie?
Spali twój samochód.
No przeszukałem auto, nic nie powiedział, że to znajduje.
Tak.
Nic nie mówi.
Napisz.
No bo to nie było moje
Napisz to.
Ale nie wiem co w ogóle.
auto.
O, no to jeszcze kradzież auta.
I Powik?